Wielkie, wielkie brawa, proszę spojrzyjcie, jaką wspaniałą, wysoką formę prezentują panie. I tak oto, proszę Państwa, i tak oto przedstawimy panie z numerem 111. Wspaniała zawodniczka z wieloma tytułami. Aleksandra Krzyworzeka. Witamy bardzo gorąco. TKKF Azory Kraków. Zdobywczyni tytułu Mistrzyni Polski z 2015 roku, Mistrzyni Świata z 2012 roku Federacji WWF i otrzymała również kartę Pro. Pięknie, wspaniale przygotowana. Kolejna z zawodniczek, również nie ustępująca, jeżeli chodzi o osiągnięcia. Ilona Świerk. Ilona Świerk, proszę Państwa, to jest pani, która już stawała na najwyższym stopniu podium. Parę tygodni temu w Siedlcach wywalczyła pierwsze miejsce podczas Mistrzostw Polski WPF. Również ma na swoim koncie tytuły wicemistrzowskie Polski. Tak więc tak wspaniałe panie, a reprezentuje pani Ilona Świerk, Kuźnia Fitness Chrzanów. Witamy bardzo serdecznie te panie. I proszę Państwa, przystępujemy do pierwszej rundy, czyli line-up, tak zwana poza swobodna, przodem do publiczności. I panie teraz będą oceniane z każdej strony. W prawo zwrot proszę. I w prawo zwrot proszę.
Szeroko, szeroko.
I proszę w prawo. No i proszę Państwa, można oklaskiwać oczywiście jak najbardziej. I proszę przodem. I przystępujemy do rundy drugiej, czyli tak zwane pozy obowiązkowe. I teraz poproszę dwa bicepsy.
A no właśnie, te brawa są bardzo ważne. Dziękuję. Klatka bokiem, dowolnym bokiem. Dziękuję. Triceps dowolnym bokiem.
Druga.
Dziękuję i proszę stanąć tyłem do sędziów i publiczności i dwa bicepsy, proszę.
Pamiętaj nogi, nogi pamiętaj. Tak, szeroko, szeroko.
I dziękuję. I proszę stanąć przodem. I jeszcze jedna poza. Mięśnie brzucha i uda, proszę.
Trzymaj, trzymaj.
Tak jest, te brawka mogą być mocniejsze. Wielkie brawa. I teraz zawodniczki zamieniają się tylko miejscami i zrobimy pozy obowiązkowe jeszcze raz, to tak dla pewności, żeby sędziowie łatwiej mogli wytypować. I proszę, dwa bicepsy. Dziękuję. I klatka bokiem. Dziękuję. I triceps. Dziękuję. I proszę stanąć tyłem. Dwa bicepsy i łydka, proszę. I dziękuję. I proszę stanąć przodem. I jeszcze jedna poza. Pozach obowiązkowy, tak więc bardzo bym prosił nagrodzić zawodniczki oklaskami. Mięśnie brzucha i uda, proszę. Tak, i dziękujemy bardzo, dziękujemy serdecznie. Dziękujemy zawodniczkom.